No dzień dobry, zobaczcie, jakie piękne słońce, jak jest ciepło. Do szkoły jedziesz?
Jechałem do szkoły.
Tak? Aha, ja na chwilę w cień.
Ej, mamo, ja mam
Musiałam zdjąć bluzę. Gdzieś moje oksy się zgubiły.
Robaka.
No to nie ruszaj robaka, że zapożyczyłam sobie od Nikoli. Ale powiem wam, że super są, bo pasują do czapki, bo wiecie, ciepło, słońce, czapka, oksy. Nie nałożyłam filtru, więc... O, ale pasują, bo zawsze one są za duże. Okej, jedziemy, jeździmy na rowerze. No, korzystamy z pogody, bo podobno ma padać.
No jedziemy.
No, dasz radę? Ja przytrzymam rower, a ty skakuj. Chodź.
O, tatek.
Kwiatek.
Mam dom.
<laughs> Z trawą? O, jakie piękne mamie dom. Och, piękne. Mamie dom, miłość ma. Jeszcze mamie dasz wszystkie. Och, dziękuję. Jakie piękne. No dobrze.
Teraz do lele.
Na rower skakuj, tak jest. No, dasz radę, czy ci pomóc? Dawaj, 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 jak się ubrudziłeś już. No, szeroko, wysoko noga. Hop. I na pedał. Pomóc ci, czy dasz radę sam ruszyć?
Tam.
Dasz radę sam.
No, usiądź.
No ja będę siedziała oczywiście.
Usiądź.
Dobrze.
Ja będę tak jechać.
Dobrze. O, hamować umiesz też? Okej. Tylko kwiatki sobie położę piękne. Co ty mówisz?
To są właściwi.
Czy to są pokrzywy?
Tak.
To nie. Dobrze, tak, to są pokrzywy. Nie dotykamy, bo tu zobacz, jakie kolce są. Widzisz, jakie ma kolce?
Tak.
To nie ruszamy tego, okej?
Nie ruszam.
Okej.
Popatrz, co to zjechał. To jakby jechał.
Szukam słońca, ono tutaj jest, wyżej. Mocno pedałujemy, mocno, mocno. Mama może się trochę opali w koszulce na ramionczka pierwszy raz to chyba w tym sezonie. O, i widzisz, jak fajnie jeździsz? Jeszcze trochę i będziemy sami jeździć razem. We trójkę z Nikosią. No, albo nawet i we dwójkę. No.
A jedę małym. A jedę małym.
Ja będę dużym jeździć, a ty będziesz jeździł tym swoim też. A, że ty masz duży. Ty nie chcesz tym małym, tamtym, tylko ty dużym, tak?
Mama jedzie chodem.
No.
Jedzie tym.
Tak.
Jest tym.
Okej.
No jest tym.
Ja mam tym małym jechać?
Mały.
Nie.
A się bawię.
O, jak gorąco.
I raz, dwa, trzy. Super! No dawaj. Samochodem chcesz jeździć? O, to nie ze mną, tylko z Nikolą. Dawaj tędy, no. Hopa, mocno. No. Tutaj dawaj, mocno.
Jechać do
Super.
Kamera,
No pięknie.
No dobra, jestem, o, kawę zostawiłam tam, dobra, nieważne. A więc tak, przyszła paczka, kurier, więc otworzymy sobie nawet szybko, chociaż takie dziwna taśma, myślałam, że będzie logowana. Zaraz chyba będzie padać deszcz, zresztą patrząc na prognozę pogody, to nadają deszcze. Mam nadzieję, że mi sukienka wyschnie, bo nagrywam tego samego dnia. Młody sobie zasnął. A ja zaraz zabieram się za kończenie obiadu. Właściwie ziemniaki muszę ugotować, bo już resztę zrobiłam. O kurczę. No, dobra, no więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na unboxing, bo ja jestem ciekawa. No więc otwieramy malutkie, leciutkie. Ok, i mamy tutaj pazurkowe rzeczy. No więc zamówiłam sobie o takie maleństwo z firmy Clares Baby Pink. Mamy żel właśnie takim bardziej kolorku, jak tu mam na paznokciu, czyli taki różowy. No i tutaj mamy 12 gram, więc coś takiego. Pierwszą rzeczą. Drugą rzeczą, a bo to pakowali osobno, czyli nie wiem, co domówiłam, a co było, bo był zestaw chyba tam, nie wiem ile już lakierów, za 80 coś złotych, a ja jeszcze domówiłam, a to wszystko jest tak, wiecie, porcjowane, no więc nie wiem, zobaczymy. Też są jakieś tutaj neony, jeden jest gratis, ale nie wiem który, dobra, nieważne. Nie wiem, który to gratis, wiem, że był gratis, więc ja uwielbiam takie coś, po prostu uwielbiam. Nie będę otwierać, sorry, nie otwieram. Wszystkie lakiery mamy z firmy Clares. O, i tak zastanawiałam się, bo już nie pamiętałam, czy 5 gram to jest taki pełnowymiarowy produkt, czy to jest jakiś taki mniejszy, ale nie, to jest pełnowymiarowy. I mamy tutaj shake. Jeden, to jest taki bardziej lawendowy, o ile pamiętam, jedynka kolor. Tutaj mamy candy, trójka taka pomarańczowa, neon, siódemka. Ciekawe, czy... Nie, nie powinno się zdublować, bo ja sprawdzałam sobie. Tutaj taki właśnie neon, chociaż patrząc na to, to tak nie wygląda bardzo neonowo.
Ale okej. Był jeszcze taki fajny jeden, ale nie było do sprzedaży, już nie był dostępny. Kolejny Lip Pop, siódemka, taka mięta. To chyba w tym zestawie była. Wszystko z tej samej firmy brałam. Oprócz tego jeszcze było minus 10%, więc opłacało się. Tutaj mamy Lip Pop to samo. To jest, a może to jest to samo? Nie, nie wiem, dobra. Tak, to są te zestawy, bo tu jak widzę, że to jest ten Lip Pop i to jest zestaw taki, nie wiem, brzoskwinia. Ciężko mi to ocenić, taki kolor patrząc na to, bo mam nadzieję, że w środku są inne. Bardziej takie ładniejsze niż te etykietki, prawda? Kolejny mamy do tego zestawu czwórka. Czyli tak, to jest zestaw, to odstawiam, to zamówiłam sama, tu mamy zestaw. Dalej mamy neonową dwójkę sobie wzięłam, czyli neonowy róż. Tutaj mamy zieleń do tego zestawu. Neonową zieleń sobie wzięłam, bo ja tak, wiecie, w lato ja lubię neon nosić, a poza tym ja cały rok noszę różne kolory, nie tylko, że na przykład, że jak jest święta, to tylko czerwień święta, czy na przykład jak jest jesień, to jakieś takie brązy, beże, bo ja i w ciągu lata, w ciągu jesieni, zimy noszę różnego koloru, kolory różowe, zielone, niebieskie, no cały rok po prostu. U mnie nie ma sezonów lakierowych. Jak mam coś ochotę, to ten. Ok. Tu mamy taki fiolet, lawendę, fiolet, nie wiem. No więc już mamy 2, 5. 5 w tym zestawie. Aha. I mamy paragon, a ta strona to się nazywa, wiecie co? Bardzo się opłacało, ale nie pamiętam. To jest z Instagrama. Ale powiem Wam tylko tak, że te lakiery w promocji, te w promocyjnej cenie wychodziły po 11-12, ale znalazłam sklep, w którym są te lakiery po 5 z kawałkiem, po 6. To są ceny wtedy. Dobra, nieważne. A ten cały żel budujący 29,90 to i tak przepłaciłam jak za taką, jak zamówiłam, to dopiero znalazłam inną stronę, jak za taką pojemność, bo za taką pojemność znalazłam chyba za 10 zł. To bym miała dwa, co nie? No, albo jeden taki duży, 24, no ale okej, nie? Nie ma co tutaj narzekać. I ostatnim takim pakunkiem, nie mam tu żadnych pędzelków, bo tak jak ja mówiłam chyba ostatnio, chyba sobie zamówię na Sheinie, taniej będzie. Tutaj mamy jakiś błękit, szóstkę, też ten Lipopop, tak? Lollipop. Lollipop. I zaraz zobaczymy, ile tego było. I tutaj mamy kolor miętowy, ale to już jest z normalnej serii, sobie domówiłam, numer 2, mięta.
I ostatnie dwie sztuki to są do tego zestawu. To mamy trójkę, taką, nie wiem, no taki kolor, nie wiem jaki to kolor, i trójkę i dwójkę. I to jest cały zestaw za około 80 chyba coś złotych. No więc mamy tutaj 2, 4, 6, 8 lakierów. No nawet dobra cena. No jakby wiecie, znalazła to wcześniej, to bardziej się opłacało, ale też nie ma co narzekać. Mam nadzieję, że się nic nie zmieniło, bo ja mam lakiery od tej firmy i naprawdę są fajne, więc liczę na to, że te też będą fajne. Zresztą opinie dobre były, więc to był zestaw, a dodatkowo ja, jak to ja, domówiłam sobie jeszcze raz, 2, 4, 6 lakierów i żel. No więc taki tutaj ładny zestaw, dobra, włożę sobie tutaj do tego na razie, a potem będę musiała sobie pokombinować. Coś zamówić, jakiś kuferek, może na Sheinie bym trafiła? Coś takiego, żeby te lakiery trzymać, żeby one stały. Albo może poszukam, chyba na Sheinie będzie najlepiej, ewentualnie na Vinted, bo tam też można dorwać w dobrej cenie. Na pewno wiecie co, takiego ze sklepu nie będę kupować, bo ja wiem, że to można byłoby sporo przepłacić, a ja nie lubię przepłacać. <laughs> Zresztą po co, skoro jest tyle innych możliwości, więc no. I to nie jest ze sknerstwa, bo nawet gdybym, nie wiem, miała tyle tego, wiecie, wszystkiego hajsu, że mogłabym na nim spać i palić w tym piecu, to ja i tak bym, ja taka już jestem. Nie lubię przypłacać i nie widzę sensu, ale jak ktoś chce, to sobie tam płaci czy coś. No dobra, no to to wszystko. Patrzę, że wydawało mi się, że w tym zamówieniu był jeszcze czarny i biały, ale to było widocznie w tym drugim, którego jeszcze nie zamówiłam, którego jeszcze nie zamówiłam zamówienia, nie złożyłam, ale no dobra. No szkoda, że te kolory są takie, wiecie co, no ale to nigdy po etykietce nie trafimy, nie zobaczymy, nie? Ale jestem tak ciekawa chociaż jednego koloru. Czy coś się z tym stanie, jeśli ja to otworzę i dopiero użyję za miesiąc tego lakieru? Może nie, co? Czy stanie się? Tusz do rzęs to ja wiem, że absolutnie już nie otworzę. Dobra, to jestem jednego koloru, znaczy wszystkich jestem ciekawa. To może sprawdźmy sobie neon różowy, pomarańczowy. Czy to jest taki neon, wiecie? Dobra, może różowy. Nie, bo ja bardzo lubię różowe, jak się popsuje. To może taki, którego mniej zawsze używam, ale używam. Dobra, pomarańczowy. Nie, też lubię. Zielony. Dobra, zielony. Bo tutaj mamy neonową czwórkę. Nie? Sprawdźmy sobie, czy to jest neonowa. Jaki kolor to jest, nie? Ja jestem ciekawa, jak to z kryciem, bo pamiętam, tamten mój lakier był świetną krycie miał. No a tu, tak, to jest taki kolor. Takiego się spodziewałam, widzicie? Bym sobie nie ubrudziła. Tak, dobra. Ale zobaczcie, jakie tu jest przejście. Na pędzelku, a na tym, co nie? To jest brzydki kolor, to jest super. To jest po prostu taki super ekstra neonowy, takiego się spodziewałam. Coś pachnie?
Standardowo. Dobra. No to w takim razie te wszystkie kolory też będą piękne. I mam ochotę teraz sobie malować paznokcie. Nie mam tu żadnego czerwonego, ale muszę u stóp sobie zrobić, no więc wiem, jak sobie zrobię. To zgadnij, jaki sobie zrobię. Neonek sobie zrobię. Okej, różowy. I to tyle, kochani, jeśli chodzi o moje zamówienie. Ja się z wami rozłączam, kończę już to na dzisiaj. Idę sobie wziąć, obrać parę tych ziemniaków i właściwie to poczekajcie, bo ja tu tutaj mam kawę. Zrobiłam sobie kawę, żeby sobie wypić. No, muszę monitorować pogodę, bo za chwilę może spaść deszcz, mimo że nadają na 18 godzinę, ale widzę, że już takie są ciemne chmury, a moja sukienka schnie i chciałabym, żeby wyschła. Przez to, że mam tu takie poduszeczki, w sensie wkładki, można bez stanika nosić, no ale ja raczej nie. To tu jest więcej materiału, no, chciałabym, żeby to wyschło. Mam nadzieję, że to wyschnie tak, że nie będę musiała tego prasować w tiulu, bo jeśli będę musiała wyprasować, ja po prostu, uwierzcie mi, pojadę do mojej mamy i powiem: mamo, proszę wyprasuj mnie. Nie lubię. No to kochani, z kawką się żegnam, bo teraz młody mi się obudzi, a ja jeszcze nie biorę ziemniaków, a chciałabym je ugotować, zanim on wstanie i jedziemy do mojej mamy. A jak Nikola wróci, to sobie podgrzeje. Więc to tyle. Dajcie znać koniecznie, z jakiej strony zamawiacie lakiery, jakie hybrydowe i jakie polecacie. Bo ja też swojego czasu zamawiałam często z Semilaka i tam też one są bardzo dobrej jakości. Chyba jeden mi się taki trafił, co nie bez względu jak długo trzymam pod lampą, on mi się po prostu odwarstwia. Tak jakby nie był wystarczająco długo pod lampą, no bo odchodzi to i pod spodem jest wilgotne, a naprawdę trzymam, zwłaszcza na ten lakier, pamiętając o nim, że on się tak właśnie zachowuje, to patrzę, czy jest zielony, nie? To on i tak odchodzi. A tak to jestem też zadowolona z każdego lakieru. Oni mają bardzo, dobre, bardzo dobrej jakości produkty i też w sumie czasami mają fajne promocje. Nie wiem teraz jak teraz, czy nawet zawsze mają promocje i też zawsze ja korzystam z tych promocji, czy jakieś jest 2 plus 1, o, to właśnie. No, bardzo fajne. Chyba mam wszystkie oprócz tych pędzelków, ale to gadżety to zamówię sobie na Sheinie. Kwiatuszki, cyrkonie i tak dalej. Jak będę szaleć, młody niedługo do przedszkola, więc będę miała troszkę więcej czasu. Troszkę, bo oczywiście nie będę siedziała w domu, ale wiecie, no, jakiś dzień wolny, no to będzie dzień wolny. Pod warunkiem, że tak często nie będzie chorował, ale ja na to liczę, bo nie ma co tam się, wiecie, nastawiać negatywnie, tylko trzeba pozytywnie. No. Z tym jak zachoruję, to też kiedyś wyzdrowieję. Lepiej, żeby nie. Dobra, kochani, bo ja będę gadać. No więc, jeśli chcecie jakąś pogadankę, to możecie mi napisać, to chętnie sobie zrobię kawkę i posiedzimy, pogadamy, ale to już wtedy bite pół godziny, jeśli macie na to ochotę. Pół godziny słuchania mnie, to piszcie. Bye!